Przy trzech płockich szkołach podstawowych powstają nowe place zabaw dla dzieci. Na bezpiecznej poliuretanowej nawierzchni znajdą się nowe, kreatywne zabawki zachęcające najmłodszych do aktywności.
Każdego roku modernizujemy wysłużone oraz budujemy nowe place zabaw na powietrzu. Zależy nam, żeby były bezpieczne, nowoczesne i kreatywne. W ten sposób służą dobremu rozwojowi najmłodszych płocczan i zachęcają do aktywnego spędzania czasu z rówieśnikami. Kilka tygodni temu przekazaliśmy piękny plac zabaw przy ulicy Parkowej na osiedlu Góry, a już powstają trzy kolejne.
Skończyliśmy pracę przy wysłużonym placu zabaw na terenie szkoły podstawowej numer jedenaście przy ulicy Kochanowskiego. Nowe urządzenia będą służyły dzieciom do zabawy i relaksu, a elastyczna nawierzchnia w kolorze soczystego pomarańczu nawiązuje do zewnętrznych barw szkoły. Wymieniliśmy także ogrodzenie i położyliśmy chodnik z szarej kostki prowadzący do furtek. Trwają odbiory, a koszt tego remontu to nieco ponad trzysta tysięcy złotych. W sąsiedztwie szkoły podstawowej numer szesnaście przy ulicy Piasta Kołodzieja powiększamy istniejący plac zabaw. To projekt wybrany przez mieszkańców trzynastej edycji budżetu obywatelskiego Płocka. Nowe zabawki to zestaw Kosmos, karuzela krzyżowa, bujak, podwójny komin i podwójna huśtawka. Wszystko ogrodzimy, wykonamy dojście z kostki betonowej i ustawimy dwie ławeczki oraz kosze na śmieci. Z powiększonego placu będzie można korzystać jeszcze w październiku. Zapłacimy za niego ponad trzysta dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Zupełnie nowy teren do zabawy i rekreacji powstanie do końca roku na terenie szkoły podstawowej numer dwadzieścia przy ulicy Korczaka. Za tę budowę zapłacimy blisko czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy złotych. Za nami ósma edycja City Coders Hackathon Płock. To trzydziestosześciogodzinny maraton programistyczny dla pasjonatów programowania. Młodzi informatycy w tegorocznej edycji mieli za zadanie stworzyć prototypy aplikacji, systemów i narzędzi, które mogą służyć mieszkańcom Płocka w codziennym życiu. W konkursie wystartowały trzydzieści cztery zespoły, które przez dwa dni miały wyjątkową okazję do wymiany doświadczeń, dzielenia się wiedzą oraz czerpania od mentorów i ekspertów z branży I T.
Hackathon to nie tylko kodowanie.
W mojej ocenie hackathon to spotkanie młodych, ambitnych ludzi z pasją, którzy chcą się dzielić swoją wiedzą, którzy chcą się uczyć. A na koniec tego wszystkiego powstają bardzo ciekawe projekty, które jesteśmy w stanie my jako miasto zaimplementować i z nich korzystać. Także ja wam serdecznie dziękuję, bo niejeden z pomysłów został już przez nas zaakceptowany.
Pierwszą nagrodę zdobyła drużyna Hashtag Minds, która zaprojektowała aplikację ułatwiającą szukanie informacji o możliwościach rozwoju kariery w Płocku. Drugie miejsce przypadło Delta Szwadron Super Cool Commando Wilków Alfa za apkę z dostępem do tras rowerowych na terenie Płocka i możliwością ich dopasowania do swoich potrzeb. Za projekt o tej samej tematyce przyznano również trzecią nagrodę dla zespołu Code Crafters. Nagrody dla zwycięzców wręczył Artur Zieliński podczas gali podsumowującej wydarzenie.